Siemanko widzowie, z tej strony Kacpix Żuczek. Dzisiaj jesteśmy na naszym serwerze z kolegami Minecraft i oprowadzę was o naszym serwerze, po naszym serwerze znaczy. Tutaj jest domek brata, jeszcze go nie ma. Tutaj mamy namiot Kamila i to jest, bardzo mi się podoba ten namiot, serio. Napiszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. A te mury zostały dzisiaj wbudowane, te wieżyczki tak samo, te też są bardzo fajne. I tutaj jest tablica ogłoszeń, nie będę tutaj pokazywać. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jakiś NPC. Mieliśmy tutaj Jezusa. Jak widzicie, mieliśmy tutaj Jezusa. I to się tak tutaj stąd prezentuje tak. Tutaj były początkowe bazy, znaczy pokoje. Tutaj jest tego Kuciksa. Tutaj było moje, tutaj mojego, Kuby, Błażeja, Mikołaja i Maxa XD. Tutaj mamy villagera z mendingiem. Tutaj mending jest. A tutaj mamy taki schowek itemów cennych itemów. Mamy tutaj jakieś fajne rzeczy. Dobra, wychodzimy. Idziemy dalej. Tutaj jest enchant. Okej. Tutaj takie, nie wiem, jakieś stoły. Tam tutaj chyba śpiewaliśmy kiedyś. I teraz tutaj mamy sąd. Ja tutaj kiedyś byłem. Tutaj sędzia, poszkodowani, no wiecie. A tutaj chyba wczoraj czy przedwczoraj kolega zbudował ten domek. Mi się też fajnie bardzo podoba. Ocencie go w komentarzach. A tutaj ten sam kolega, co zbudował, to buduje ten domek, to zbuduje tutaj molo. Buduje. Też fajnie. Dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz na górę. Tutaj mamy farmy, tam jest farma kurczaków. Tutaj jest ring, tutaj się też czasami bijemy, walczymy o nagrody, a tutaj jest studio komentatorskie. A tutaj scena, też tutaj czasami śpiewaliśmy, ram pam pam. I tak to leciało. A idę wam pokazać dalszą część. Jeszcze jest. Dobra.
Tutaj mamy ogarnięte. No tutaj jest do netheru, tutaj tablica, tutaj jakieś takie światło. I tutaj mamy ten most. Ja to chyba przedwczoraj budowałem ten most. Fajny jest też. A tutaj dzisiaj kolega zbudował też łódkę taką, że przepływa, nie? Teraz ocencie z zewnątrz, jak wygląda ta chata. I to jest moja chata, nie? I mi się szczerze podoba bardzo, mega. Moim kolegom też się bardzo podoba. Pokażę ją wam od środka. Jeszcze tutaj wam tak pokażę. O, tak wygląda. Fajne. Mi się podoba bardzo. Takie coś jest, takie, że LED i coś takiego w tym stylu. A nie będę na niego patrzył. Tutaj mamy taki kominek. Mój koń się nazywa Ryszard. Tutaj można sobie z przyjaciółmi posiedzieć, pogadać. Tutaj mamy telewizor. Kanapę. A tutaj kuchnię. Teraz idziemy, jak schodzimy tutaj tak na dół, to tutaj się też tak świeci i mamy tutaj wodę. A tutaj jakieś szeltery, skrzynki. Tutaj jeszcze będzie ta zbroja. Tutaj jakieś skrzynki, łóżko, obraz. No i tak można podejść i patrzeć, co tam się dzieje. Nie? No więc tutaj jeszcze to dałem, glowstone też fajnie wygląda. I pokażę wam jeszcze. <clears throat> Mam 3 staki netherite'u, ale miałem prawie 3 staki tego, miałem diamentów, tylko że wykorzystałem i też koledzy dałem. Tutaj zaklęty ogień, może sobie ulepszymy miecz. No. Dobra. Okej. Okay. I wam pokażę mojego seta. Napiszcie w komentarzach, jak się wam podoba ten set. Mi się bardzo też podoba. No, teraz ubiorę. Dobra, nie wyglądam w nim tak. No tak nie wyglądam. Okej, lecimy. No tutaj nic nie mam. Bez oszukania, tutaj nic nie mam, na serio. No tak naprawdę to tyle chyba.
A jeszcze może wam pokażę naszą starą bazę, ale nie wiem, piszcie w komentarzach, czy w ogóle chcecie, bo ja nie wiem. A stąd to się tak prezentuje ten most. Jeszcze tutaj może port zbudujemy, stodołę może nagram, jak buduję stodołę dla koni. A jeszcze tam brat ma jakieś schody, to też wam pokażę, co on tutaj buduje. Ona tutaj stonowe, serio, po co? Po co stonowe? I tutaj ma. No i taki magazyn, ja też sobie będę musiał magazyn zbudować. A jeszcze wam tą łódkową autostradę pokażę. I od razu pojedziemy na naszą starą bazę, co tam byliśmy też. Starą bazę. Jeny Chryste, co to jest? Muszę iść po łódkę chyba. No dobra, ja pojadę koniem przecież. Nieważne. No to albo... Nie wiem, dobra, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle to zobaczyć, bo tam tak naprawdę nic ciekawego nie ma. Tam już wszystko pozabieraliśmy stąd, ale jak chcecie, proszę bardzo, mogę wam nagrać odcinek z pokazywania tamtej bazy, ale tam serio, tam nic nie ma, tylko została ta budowla jedna, co tam mieliśmy. I tam gdzieś, tam chyba mamy ekspiarkę jeszcze i na dole mamy ekspiarkę. Więc to tak wygląda nasz... Mi się bardzo fajnie podoba ten. I jeszcze mieliśmy inny serwer, też survival. Graliśmy w niego w wakacje całe, tylko że potem nie graliśmy, jak był rok szkolny do lutego może. I od lutego zaczęliśmy grać, nie? No. No tutaj nic nie ma, szkoda, bym zabrał. No i idź pan. Jesteś na odcinku, Mateusz. Dobra. No i w sumie to tyle. Już nie ma nic ciekawego. Dobra, idę po swój domek. Jeszcze tak to wam pokazać fajnie. No to napiszcie w komentarzach, jak się wam podoba. Ocencie go od 0 do 10, w skali 0-10. I no się tak jeszcze tak obrazowo wam z tej strony pokażę.
Tutaj tak jest. Dobra, i to już jest tego odcinka koniec. No, koniec, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.